Jest ze mną? No. Idę. Takie jedzonko. I chodź od razu spać, bo wtedy ta skóra będzie idealna. Dobra. Jak mówiłam, skóra modna. Okej, zaczynamy. 3, 2, 1, idę po kamerę. Rodzice śpią. Się złączymy. Potem to 3, 2, 1. Już, już. Już siemanko, będziemy zrobię własnego slajma. Wiecie? Dziwicie się, dlaczego nagrywam, jak nigdy nie miałam kamery? Bo zostałam z mojej paczki. Nie uwierzycie pewnie, ale dzisiaj nagrywam nową rzecz. Bo tu będę robiła z tego pudełka fajne slajmy. To będą na pewno jakieś kubki. I zrobię tak, dziwicie się, co ja takiego mam fantastycznego, że ja się tak ocieszam, bo dostałam dostałam aksolotla i pieska i dużo fajniejszych rzeczy. To zaczynamy, tak? Okej. Otwieramy i bierzemy jakiegoś. To i tutaj mamy pojemniczki. I w różnych kolorkach. Klej oczywiście. O, patrzcie, pierwszego slajma zrobiłam. Oj, ten domek trochę przeszkadza. I takie slajmy, jak już są, to kładziemy do takich pojemniczków. Czekajcie, bo nie mogę ostatniego pojemniczka wyjąć. Dobra, później go żyję. Teraz który? Ten będzie fioletowy. I tyk. Patrzcie, jaki ładny. Schowamy go też. I ostatnio musimy pojemniczek wyjąć. A jest. I taki ładny. I tak powinno się nam wyjątkować wszystkie te slajmy. Po wyjęciu je możemy otrzymać bardzo fajną masę gnijącą. Oj. Trochę się klei do twarzy, ale fajne są kształty. Pokażę kubkę. Widzicie? I tak oto kubkę można sobie złożyć. To patrz. Jakie slajmy zrobiłem.
Dobra, zrobię sobie ciach i ciach i ciach. Slime zrobione, więc trzeba sobie pograć. Krzylocik, co robisz? Muszę swoje chomiczki. Tylko muszę powiedzieć. Oj, mi poduszki. Jest, puszczam was. Ej! I chodź, idziemy do klatki, bo się wybiegały. Idź spać. Chodź, ty też idź spać. Ja ci dam te darki. Dobra. Kselocik. Tralala. Tralala. Bolek się ładny. Ej, piesek. Dobra, serduszko, z slime'ami się pobawię. Na, na, na. Na, na, na. Może widzę sobie, patrzcie! Ten biały jest taki przezroczysty. No i sobie serduszko wyciągnę, bo jeszcze to są bestii. I się będę cieszyła, będę miała swoją bestii. Że pogram sobie troszkę. Już trochę bałagan. No ale to cóż. Kilka minut później. Moja skóra jest bardzo fajna. Ja się go nie będę wrócić. Fajnie wygląda. Ja zobaczę, jak moja ciurku. Niech ktoś do szału wpadnie. Co to jest? Zagram w Pac-Mana. No nie! Przegięłaś. Lila. Co to ma być? O, ja tylko to ty po prostu sobie robiłam. I sobie teraz zakryłam, później posprzątam to spokojnie. Nie. Oddawaj to. Lila, się mówiłam, że nie rób na nich tych maślanych oczek. Na mnie one nie działają. Po prostu daj. Nie. Proszę. Ja posprzątam. Nie, nie udawaj. Masz karę. Mamo, nie. Zostań siostrą.
No i tu nie dosięgnesz. I idę, idź, siadaj tu i się zajmij czymś, bo ja idę twój bałagan posprzątać. W ogóle te slajmy zejdą. Idę po chusteczki. Okej. Bez paniki na pewno zejdzie. No. Pierwszy slime czysty. Dobrze, ten dywan nie rzuci kurzu na te slajmy. To byłoby bardzo tragiczne. E? Jakie jest? No jest. Jak tylko to się robi. Dobra, zamykam tą gówno. Fabryki tam tu może. To dziecko nigdy nie wyrośnie z tych zabaw. Serduszko nas połamane jest. Trzeba je tu przyczepić, więc takie złamane nie może no być. Spokojnie, to nie jest nic złego. Dobra, to serduszko odłożymy. Tutaj. Tak, damy tu. Akselocika tu, aż obrazek to zdjęło. A akselocik chyba był... Ej, nie na mojej głowie. To zamkniemy, to położymy tutaj. Tutaj. No zobaczcie, o wiele, wiele lepiej. Idź. Ale mój, jaka konsola! Dostanę się później. Też przepraszam, muszę dokończyć swój sen. A szczęście, że brat nie obudzi. Czemu nie śpią, piesku? Powiedz mi, czy takie coś złego jest dzieckowi zrobić coś? Nawet do szkoły bym nie wysłała. Lub do parku sobie pozadawać przyjaciółki. Akselocik, ty nie ze mną nie rozumiesz. Piesek też. Tak, ty też. Idę was nakarmić. Może mi się poprawi humor. A chomiczki też. Co mogę mówić? Pies kiełbasę pewnie je. Akseloty chyba lubią pomidory, z tego co wiem. A jedna marchewka. Czy drugi jest ser? A właśnie, bo drugi to taki bardziej szczurek jest.
Albo dobra tam. Mam karmę się tam znalazła gdzieś po półkach dla chomika. No to idziemy nakarmić nasze zwierzaczki. To pomidor powinno być posprzątany, ale dobra tam. Dzień dobry. Uspokój się, piesek. Masz. Właśnie, zaraz bakselocik przyniosę. Masz dla chomika. Muszę was zdjąć i teraz. Ej, proszę. I dla ciebie, mój słodziaku. Teraz hop, wskakujcie i dobranoc. I tak dla aksolocika też. A to jest ten pomidor, który zgubiłam. Proszę, aksolociku, masz swojego pomidorka. Piesek tu idzie spać, a idę tu. Dobranoc. No, pa, to koniec.